W ostatnim odcinku Age of History zakończyliśmy na tym, że jesteśmy w stanie wojny z Białorusią oraz Rosją, a także Czechami, ponieważ dołączyły one do wojny. Nie ukrywam, że cały ten konflikt troszeczkę mnie zmęczył, więc postanowiłem, że podzielę go po prostu na dwie części. To jest część druga. Jeżeli nie oglądaliście części pierwszej, to polecam nadrobić. Poznacie genezę tego konfliktu i dlaczego wyszło tak, a nie inaczej. I kolejnymi moimi krokami, albo w sumie pierwszymi krokami w tym odcinku, będzie wezwanie do broni Niemiec, ponieważ Niemcy graniczą tutaj z Czechami, więc idealnie mi pomogą troszeczkę zatrzymać ich tutaj. Plus rebelianci troszkę się rozwinęli, więc trzeba będzie ich powstrzymać. Wy możecie w tym czasie zostawić lajka. Fajnie by było, gdybyśmy dobili dużo lajków. Widziałem, że powrót do tej serii bardzo wam się spodobał. Mi też się bardzo przyjemnie gra na tym modzie. Przypominam, gram na Krwawej Europie wersja 1.3.2 chyba, bo wyszedł jakiś nowy patch. Linka macie w opisie, gdybyście chcieli sobie na tym zagrać. Plus wezmę chyba... Nie, ja muszę tutaj trzymać te jednostki. Powiem wam, że przez to, że toczyłem naprawdę dużo wojen, to udało mi się dość mocno ulepszyć moje jednostki. Co przez to rozumiem? To, że mam 95% bonusu na atak i nawet jeżeli mam bardzo słabe wojska, znaczy mam słabą liczebność wojsk, to jestem w stanie takimi 350 żołnierzami bez problemu pokonać teraz wojska, które mają na przykład 1000. Więc bardzo fajna rzecz, że coś takiego jest. Musimy oczywiście wzmocnić nasze granice, bo wydaje mi się, że lada moment będzie tutaj mały problem. Czekajcie, czy ja wezwałem w końcu Niemcy do... Tak, nie chcę tego. Czy ja wezwałem ich do pomocy? Chyba wezwałem, także jeszcze raz wyślemy. Plus chciałbym przeprowadzić rozmowy pokojowe właśnie z Białorusią. Miejmy nadzieję, że uda się jakoś dojść do porozumienia. Tutaj są dwie gwiazdki, okej. Weźmy sobie, kliknijmy jakieś losowe rzeczy, a jeżeli szukacie promocji, to koniecznie sprawdźcie ofertę na Kinguinie, tam taniej dostaniecie gierki, sam tam kupuję, z kodem flothar oczywiście jest wszystko 10% teraz taniej, z tego co wiem, więc warto skorzystać. Dobra, pomińmy jedną turę, a raczej jeszcze weźmy sobie, zwiększmy troszeczkę kaskę, mam 20 zł, więc sytuacja Polski powiedzmy, że nie jest zbyt dobra, no właśnie, i przejmują mi teraz kolejne, aj, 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 ale wchodzą, wchodzą jak do siebie i Niemcy, o jest, udało się, słuchajcie, udało się zakończyć ten konflikt. Jednak po prostu chyba też mieli już dość, więc bardzo fajnie. Teraz mamy chyba pokój przez ile tur? Nawet sobie rzucimy okiem. Mamy pokój przez 45 tur, więc teraz wszystkie wojska, jakie tutaj mamy, weźmiemy na tę stronę z prostego powodu. Spróbujemy po prostu zająć Czechy. Jeżeli Czesi chcieli wykorzystać ten moment, w którym ja byłem bezbronny, bo toczyłem wojnę z Białorusią i Rosją, no to teraz muszą po prostu za to zapłacić. Tak mówiąc wprost, muszą za to zapłacić. Teraz będę musiał przeciągać troszeczkę te wojska tutaj z tego, ale przynajmniej już wiem, w jaki sposób i gdzie powinienem zastosować wzmocnienia, gdybym na przykład chciał walczyć z Rosją. Już wiem, że tutaj muszę wzmocnić te trzy rejony, plus z Rumunią za niedługo trzeba będzie coś zrobić. O, rebelianci. A to oni wysyłają tych rebeliantów.
Najprawdopodobniej, albo nie oni, nie wiem, <laughs> nie wiem, jak to tutaj jest zrobione. Wiem tylko, że jestem troszeczkę w dupie, jeżeli chodzi o liczbę moich wojsk i jednostek. W ogóle w Warszawie, czekajcie, czy ja dobrze rozumiem, że w Warszawie jest populacja 1800 osób? Aha, czyli ten manpower, który tutaj jest, to jest nowa oczywiście rzecz w tym modzie, to jednak odgrywa tutaj dość dużą rolę, bo ja większość jednostek, jakie rekrutowałem, to właśnie one były z Warszawy i przez to praktycznie nie mam osób już w Warszawie. Wiecie, stolica. No to nieźle zrobiłem. O, w Kazachstan, z Armenią też mamy, bo oczywiście to był jeden wielki sojusz, z którym tutaj sobie walczyliśmy. Z Ukrainą jakie mamy stosunki? Zobaczmy, minus 5. Wiecie co, zaczniemy sobie poprawiać relacje z Ukrainą. Plus przydałoby się może tu jakiegoś kolejnego dużego gracza tutaj wciągnąć. Może Włochów. Włosi mamy plus 17. Nie mogę oczywiście im zaoferować teraz sojuszu jeszcze, z prostego powodu, no bo jesteśmy w stanie wojny, więc zobaczmy, odbijamy powoli tereny i tak jakby pierwszą rzeczą, na której muszę się skupić, jest... Oj, ale mnie biją. Niemcy, Niemcy, proszę, pomóżcie. A, tylko że nie ma żadnych wojsk Niemiec. No właśnie, bo wszystko dopiero, znaczy wszystko jest tutaj, więc oni zaczną powoli cofać te wojska i dopiero wtedy będziemy mogli coś tutaj zrobić. Dobra, czyli tak, 60, chyba nie będę mógł zaatakować minimum army required to attack 100 units, ale jeżeli wezmę tutaj i jeszcze tutaj troszeczkę tych wojsk, no to powinno, znaczy to już mamy więcej niż 100, więc powinno się to udać. Teraz bierzemy wszystkie wojska, tak jak mówiłem, przenosimy sobie pod granicę z Czechami. I wydaje mi się, że będę mógł już odbijać te tereny. Wiem, że może to jest głupie, ale muszę coś zacząć robić, bo znowu ta walka będzie trwała naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo. Okej, zobaczymy. Cyk, pierwszy atak. Ładnie. Tych rebeliantów trzeba pozbyć się jak najszybciej, bo oni mi tutaj zatruwają po prostu krew od samego początku. 717, czyli tak, was bierzemy tutaj, was już bierzemy pod granicę. Was tak samo do Bielsko-Białej, Dolny Kubin, okej, i w sumie możemy zrobić coś takiego, 144, 222, żeby oni nas tutaj nie zamknęli. I może zobaczymy, czy rzeczywiście to, co mówiłem, jest prawdą. Patrzcie, tu jest 144, tu jest 579. Zaraz zobaczymy, czy uda mi się właśnie zająć i odbić ten teren. Ok, 270. Dobra, super, super. Widzicie? To jest porąbane. No ale tak to działa, tak to działa. No, po prostu wojska polskie tak mocno są wytrenowane teraz, że bez problemu sobie radzimy ze wszystkim. Tylko to też działa w drugą stronę, bo mogą bardzo łatwo teraz oni atakować. Bo ja wszystko dałem w atak, nic nie dałem w obronę. Gdybym może dał w obronę i tutaj rozstawił swoje wojska, to byłoby oczywiście troszeczkę lepiej. Dobra, tu w to miejsce do Bielsko wyjdziecie i teraz powoli będziemy od tyłu ich atakowali. O.
A Niemcy gdzie są? 2770. No troszkę tych wojsk mają i powoli, powoli cofają te wojska, więc dobrze. No i ja już to mówiłem w poprzednim filmie, ale powtórzę raz jeszcze, że to w tym modzie to jest najlepsze toczenie wojen, jakie było kiedykolwiek w Age of History. Nie wiem, na czym polegają dokładnie szczegóły, ale kurde, to, że chyba nie ma aż takich dużych tych wojsk i przez to, że możemy sobie ulepszać te jednostki nasze, to jakoś tak lepiej się po prostu gra w to. Nie mówię, nie potrafię wyjaśnić, na czym dokładnie to polega, jakie są zmiany. O, pięknie! No się nie spodziewaliście, że wejdziemy wam tutaj w te rejony. Także wszystkie O, jeden żołnierz się tutaj broni. Spokojnie, za chwilę odbijemy najprawdopodobniej tutaj te tereny. 607, 621, także pięknie. 573, spróbujemy, może uda się przejąć. A Niemcy? No Niemcy są troszeczkę w dupie, co by nie mówić, bo weszli im, a oni mają wojska u mnie, więc Niemcy, przygotujcie się na to, że możecie stracić trochę tego terenu. Katowice, dobra, w Katowicach mamy, wojska już idą, 280 też oczywiście bierzemy w to miejsce, przeciągamy. Tutaj przez całą Polskę będziecie musieli maszerować, żeby dotrzeć. Mam nadzieję, że nie będzie za późno. Chyba wszystkie rozkazy, a nie. I oczywiście, że nie są wszystkie rozkazy wydane, bo wy macie atakować kolejne prowincje. Także cyk, udało się przejąć, to się udało też przejąć. Bardzo fajnie. O! 230. No, wchodzą, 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 ale my też nie pozostajemy im dłużni, bo wszystko po prostu też po prostu im przejmujemy. Później trzeba będzie pomyśleć nad jakimś kolejnym. Conquered Province. A, dostałem jakiś achievement za przejęcie 10 prowincji. No, jakby spoko, ale w sumie to <laughs> nic kompletnie nie zmienia. Także kolejne rozkazy wydajemy. Teraz Wrocław. W ogóle nie sądziłem, że oni tak głęboko mi wejdą. Tak szczerze. Dobra, 138 przenieśmy tutaj. Z Austrią jakie mamy stosunki, żeby wiecie, nie okazało się, że Austria za chwilę mnie zaatakuje. Poprawmy sobie relacje, ponieważ no mam słabe relacje ze wszystkimi, dlatego że przeprowadziłem ludobójstwo. Tak jakby mówiłem też w poprzednim filmie, ale powtórzę raz jeszcze. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że popełniłem błąd, ale chciałem zobaczyć, jak to będzie działało i teraz płacę za to dość dużą cenę, bo co chwilę po prostu ktoś mi wypowiada tutaj wojnę. Weźmy tutaj, przenieśmy wojska tutaj do przodu i w to miejsce 143 mogę was też tam wysłać. O, 82, 109. Właśnie tego się obawiałem, że niektóre z tych wojsk, wiecie co, niech oni sobie tutaj już będą w tym miejscu. To nie ma sensu, żeby oni tam byli. I chciałem jeszcze zobaczyć jedną rzecz. Czechy, Czesi, czy Support Rebels jest 0%. Ktoś mi pisał, że muszę ładować po prostu w nich kaskę i w końcu się uda, no w końcu po prostu powstaną jakieś tam rebelianci. Ja dam tutaj, o kurde, 3000. Oj, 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 oj. No trzeba będzie coś z tym zrobić.
W ogóle też wyłączyłem muzykę, nie wiem, czy zauważyliście, znaczy ja coś tam dodaję zawsze w tle, żeby leciało, ale wyłączyłem muzykę z gry, ponieważ zdałem sobie sprawę, że ta muzyka jest dziwna w tej grze. W tym sensie jedne utwory są mega głośne, inne są bardzo ciche, jedne są pasujące do tej gry, drugie kompletnie nie. Więc mówię, dobra, wyłączę muzykę i po prostu ja będę miał nad tym kontrolę. Tak będzie najlepiej, to odbijemy sobie. Plus trzeba przeprowadzić kolejną mobilizację i zrekrutować kolejne jednostki. Dobra, powoli idą. No Niemcy, no nie wiem, takimi resztkami. Spodziewałem się, że Niemcy będą mega potęgą, a okazuje się, że tak naprawdę no wyczerpali wszystkie swoje wojska i to ja sam toczę teraz tą wojnę. Mimo tego, że wiecie, razem powinniśmy, bo oni mają tutaj 3000 jednostek i tak naprawdę to tyle. I nic więcej nie mają. Ale liczę na to, że uda nam się w ciągu, nie wiem, kolejnych 30 tur podbić całe Czechy i pomyśleć nad kolejnymi krokami. No i znowu zadziałał system poddania się, ponieważ gdy tylko przejąłem stolicę, to reszta tego terenu należy już do mnie. Także o, z Finlandią mamy poprawianie relacji, bardzo fajnie. To teraz weźmy tą jedną turę, poczekajmy i możemy zaoferować pokój cywilizacji, tylko zażądaj wasalizacji, reparacje wojenne, to będzie mi kosztowało 21, a kaska mi się przyda, więc idealnie. Chyba to będzie w ten sposób działało, prawda? Bo nie jestem pewien, czy to dobrze zrozumiałem, ale oczywiście większość terenów, a raczej nie większość, ale trochę terenów sobie na pewno weźmiemy tutaj od nich i będziemy sąsiadami z Austrią. W sumie i tak jesteśmy, więc to nie ma żadnego znaczenia, jak to dokładnie będzie wyglądało. Mamy Pragę, więc to jest najważniejsze. 5, 3, ej, a może to w drugą stronę działa? Kurde, nie, teraz, dobra, 45. Mógłbym na przykład na 75 tur sobie to ustanowić. Czech Republic, tak, tak, tak. Germany, mogę zażądać wasalizacji. Nie, nie, nie. Chyba jest wszystko tak, jak chciałem. Także uwaga, cyk. I zobaczymy. Mamy pokój i mam nadzieję, że to oni będą mi płacili, a nie ja im. Bo bardzo możliwe, że zrozumiałem to, wiecie, odwrotnie i powinienem tam niżej zaznaczyć. Ja nie jestem przekonany o tym. I w końcu możemy zająć się czymś, czym powinienem zająć się od samego początku, czyli stabilizacją. Przez to, że prowadziłem tyle wojen, to po prostu... O, właśnie o tym mówiłem, że powstają co chwilę bunty, bo na tym terenie przeprowadziłem to ludobójstwo, ludziom się to nie podoba, plus ktoś wysyła kaskę, żeby tylko podburzyć tych ludzi. Więc kolejnym krokiem, tak jak mówiłem, jest poinwestowanie, nie wiem, po 1000 golda, coś takiego. Może przeprowadzimy jakieś festiwale, żeby poprawić szczęście tych ludzi, bo zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ich szczęście. Uwaga. 4, a nie, 48, 100%, 40, 40, a tutaj, o, tu jest 33, ale to dlatego, że tutaj stacjonują już moje wojska, to może dlatego dlatego tak to wygląda. Dobra, weźmiemy sobie to i teraz krok jest taki: utrzymać pokój, nie wywoływać żadnych wojen, skupić się na gospodarce, rozbudować sobie wszystkie, wiecie, wszystkie budynki, znaleźć, znaczy zrekrutować też jakąś fajną armię. What? Co tutaj się dzieje? I liczyć na to, że nikt mnie nie zaatakuje. Minęło trochę czasu i właśnie dostałem informację, że pokój z Rosją się skończył, więc oczywiście co zrobiłem? Jakieś wieżyczki tutaj rozstawiłem, mam oczywiście wojska, żebym po raz kolejny nie został zaskoczony przez nich i weźmiemy, porozmawiamy z Włochami, Offer Alliance, zobaczymy, czy się zgodzą i jest duże prawdopodobieństwo, że tak będzie i mamy kolejnego sojusznika, także już trzy potężne państwa. W sumie mógłbym jeszcze na przykład porozmawiać z Finlandią. Finlandia? Okej, Finlandia się zgodzi, bardzo dobrze. Ze Szwecją widzę, że opinia jest średnia, także możemy... A, nie możemy nawet tego zrobić. I mamy cztery państwa, sojusz, wielki sojusz czterech państw, więc nawet jeżeli teraz zostanę zaatakowany, to po pierwsze Finlandia tutaj będzie próbowała jakieś tereny Rosji zgarnąć, więc Rosja nie będzie mogła wysyłać całych swoich wojsk przez Białoruś, więc liczę na to, że to na razie powinno dobrze ich tutaj zatrzymać. Z Ukrainą, zobaczmy, Offer Alliance, też mógłbym to zrobić, a wiecie co zrobimy? Zrobimy, o, pięknie, także już mamy sojusz pięciu państw, dobrze to zaczyna wyglądać, mamy coraz większą część mapy. Jeszcze mógłbym z Norwegią, a z Norwegią mamy minus 10, więc weźmiemy sobie to. Mamy 41 tysięcy, więc co możemy zrobić w tej chwili? Możemy Build Old kliknąć biblioteki, ponieważ zależy mi na tym, żebyśmy poprawili tutaj poziom technologiczny, bo mamy na razie poziom technologiczny 0,86. W ostatnim odcinku chyba miałem 0,75, no ale też zależy mi na tym, o, research sobie klikniemy, żebyśmy wybudowali tą bombę atomową, bo potrzebuję 1,25, więc teraz głównie rozwój, o, czy tutaj się coś szykuje dziwnego, Ukraina? Nie są w stanie wojny, ale zobaczcie, widzicie, na granicach dużo wojsk mają, więc oni się liczą z tym, że za chwilę może się zrobić gorąco. Ja tutaj też rozstawiłem jakieś wojska, tutaj też powoli coś idzie. W sumie te 82 możemy też sobie postawić w tym miejscu. Tu stacjonują jednostki, bo no zauważyłem, że co chwilę są te bunty, więc tak, żeby od razu szybko to załatać. Co to robi jedna prowincja Czechów? What? <laughs> Okej, defense bonus minus 10 per turn. No to lada moment pewnie i tak to wpadnie w moje ręce, więc nie mam po prostu, nie muszę z tym nic robić. Tutaj sobie oczywiście wzmocnimy granice, w razie gdyby ktoś próbował lada moment mnie zaatakować. I co? Czekamy po prostu na rozwój wydarzeń. Kłamałbym, gdybym powiedział, że tego się nie spodziewałem, ale Włosi proszą nas, żebyśmy dołączyli do wojny przeciwko Francji. Oczywiście, jako dobry sojusznik wyrazimy zgodę, ale patrząc na to, jak Francja jest daleko od Polski, No to raczej nie muszę się tym przejmować i nadal będę się skupiał po prostu na tutaj zrekrutowaniu jednostek, żeby na granicy one sobie stacjonowały. Myślę, czy by tutaj po prostu też czegoś nie zrobić. Zbudowałem także wszędzie zamki, bo one ukrywają moje jednostki, więc Białoruś nie będzie się wiedziała, czego po prostu spodziewać. Tutaj w sumie też mógłbym to za chwilę zrobić i też całe wybrzeże pokryć jednostkami. Taki mam długotrwały plan. Na razie, jak widzicie, w sumie klikam sobie parę tur i klikam następnie Build All i na przykład tym razem wybudujemy sobie workshopy, żebym po prostu jeszcze miał więcej kaski i zobaczymy, ile tego... O! Okej, mamy wojnę z Francją i Ukraina, ty! Ukraina wysyła swoje wojska, Niemcy tak samo, także chyba jedynym państwem... Czekaj, jak to działa? Ej, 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 ej. Jak to działa, że Francja... Ja mam wojnę z Francją, a Włosi, którzy mnie poprosili, żebym wziął udział w tym konflikcie... O kurde, Ukraina dołączyła do wojny, Włosi dołączyli do wojny, no wszyscy dołączyli do wojny, Niemcy nie dołączyli, co mnie troszeczkę zastanawia, czemu. Ale no tak jak mówiłem, ja mogę użyczyć swoich terenów, żeby oni mogli wszystkie swoje jednostki przerzucić, ale sam nie będę brał udziału w tym, bo po prostu mam inne teraz rzeczy na głowie, czyli moich sąsiadów, którzy wiem, że prędzej czy później po prostu zaatakują. Dlatego jeszcze jedną rzecz zrobimy, kolejne workshopy będą wybudowane. Czy ktoś jeszcze dołączył? Tak, Francja, Polska, zgadza się. A mogę na przykład już zakończyć ten konflikt, czy ktoś się nie zgodzi? Negocjacje, tak, tak. I nie, no Francja... <laughs> Francja widocznie po prostu chce poprowadzić, ojoj, tą wojnę. Pięknie się to, powiem wam, obserwuje, jak nie musisz brać w tym udziału, ale mógłbym no troszeczkę jednostek porekrutować mimo wszystko tutaj. W razie czego, wiecie, lepiej dmuchać na zimne, jak to się mówi. Bo właśnie Szwecja z jakiegoś dziwnego powodu wypowiedziała mi wojnę. Może zakończmy to? Okej. No właśnie. Więc <laughs> sytuacja troszkę się zmieniła i wygląda na to, że w kolejnym odcinku zamiast kontynuować rozbudowę Polski, bo mam aktualnie 0,89, no jeszcze trochę brakuje, tak jak mówiłem, inflacji 65% zmartwienie ludzi wojną, to zamiast po prostu rozbudowywać Polskę, będziemy musieli się skupić na obronie przed Szwecją. Tylko Szwecja chyba nie wie, że ja mam naprawdę dużo sojuszników, więc wystarczy, że ja wezmę Call to Arms i 4 państwa po prostu przyjdą mi z pomocą. Ale jak dalej to będzie wyglądało, no to musicie poczekać do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że taki spokojniejszy film też wam przypadł do gustu. Widzimy się już niedługo. Zostawcie lajka, jeżeli się podobało i co? Miłego dnia wam życzę.